Był pewien chory, Łazarz z Betanii, z miejscowości Marii i jej siostry Marty. Maria zaś była tą, która namaściła Pana olejkiem i włosami swoimi otarła jego nogi. Jej to brat Łazarz chorował. Siostry zatem posłały do niego wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus usłyszawszy to rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę, i Łazarza. Mimo jednak, że słyszał o jego chorobie, zatrzymał się przez dwa dni w miejscu pobytu. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy znów do Judei. Rzekli do niego uczniowie: Rabbi, dopiero co Żydzi usiłowali cię ukamienować i znów tam idziesz? Jezus im odpowiedział: Czyż dzień nie liczy dwunastu godzin? Jeżeli ktoś chodzi za dnia, nie potknie się, ponieważ widzi światło tego świata. Jeżeli jednak ktoś chodzi w nocy, potknie się, ponieważ brak mu światła. To powiedział, a następnie rzekł do nich: Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, lecz idę, aby go obudzić. Uczniowie rzekli do niego: Panie, jeżeli zasnął, to wyzdrowieje. Jezus jednak mówił o jego śmierci, a im się wydawało, że mówił o zwyczajnym śnie. Wtedy Jezus powiedział im otwarcie: Łazarz umarł, ale raduję się, że mnie tam nie było ze względu na was, abyście uwierzyli. Lecz chodźmy do niego. Na to Tomasz, zwany Didymos, rzekł do współuczniów: Chodźmy także i my, aby razem z nim umrzeć. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od czterech dni spoczywającego w grobie. A Betania była oddalona od Jerozolimy około piętnastu stadiów. I wielu Żydów przybyło przedtem do Marty i Marii, aby je pocieszyć po bracie. Kiedy zaś Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu.
Marta rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Rzekła Marta do niego: Wiem, że zmartwychwstanie w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Rzekł do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie, ja wciąż wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Gdy to powiedziała, odeszła i przywołała po kryjomu swoją siostrę, mówiąc: Nauczyciel jest i woła cię. Skoro zaś Maria to usłyszała, wstała szybko i udała się do niego. Jezus zaś nie przybył jeszcze do wsi, lecz był wciąż w tym, w tym miejscu, gdzie Marta wyszła mu na spotkanie. Żydzi, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, widząc, że Maria szybko wstała i wyszła, udali się za nią, przekonani, że idzie do grobu, aby tam płakać. A gdy Maria przyszła do miejsca, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, upadła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus ujrzał, jak płakała ona i Żydzi, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu. Rozrzewnił i zapytał: Gdzieście go położyli? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. A Żydzi rzekli: Oto jak go miłował. Niektórzy z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus rzekł: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie. Leży bowiem od czterech dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie, żeś mnie wysłuchał. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz. Ale ze względu na otaczający mnie lud to powiedziałem, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu więc spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego.
W dzisiejszej Ewangelii poruszyły mnie dwie sprawy. Jest to sprawa dwóch dni, kiedy Pan Jezus zwlekał z przybyciem do zmarłego Łazarza, do Judei. Czy dzisiaj, w dzisiejszym świecie nie mamy też takiego zapytania w sobie? Panie Jezu, dlaczego Ty czekasz? Dlaczego nie interweniujesz? Liczba dwa. Druga osoba boska, Jezus Chrystus. Czy my dzisiaj, zastanawiając się, nie wątpimy w to, że Pan Jezus nie interweniuje? Jezus robi to wszystko specjalnie. Odnoszę takie wrażenie. Jak powiedział, żeby wszyscy, którzy będą zgromadzeni, uczniowie, ujrzeli chwałę Bożą. Kiedy Jezus już, już przybywa, Maria upada mu do stóp i mówi: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. No właśnie. Ile razy możemy zadać sobie takie pytanie? Panie, gdybyś tu był. Gdybyś tu był, może i ja bym nie umierał duchowo. Może ktoś z moich bliźnich. Ale czy wierzę w to, że Pan Jezus jest w stanie to zmienić? Nawet wtedy, kiedy się spóźnia. Powiem takie świadectwo, które nasunęło mi się, gdy rozważałem tą Ewangelię. Trzy lata temu, też w okresie Wielkiego Postu, mój wówczas trzydziestoośmioletni kuzyn przeszedł bardzo ciężki zawał. W tym samym momencie pękło mu jelito i nastąpiło uszkodzenie odźwiernika. Lekarze dawali mu około dziesięć procent szans na przeżycie. I wtedy też w sercu zadawałem sobie pytanie: Panie, gdybyś tu był, mój kuzyn by nie umarł. Ale tak naprawdę tu nie chodziło o śmierć jego ciała, ale o śmierć jego duszy.
Pozostało mi paść śladem za Marią do stóp Jezusa przed Najświętszym Sakramentem i wykrzyczeć przed Panem Jezusem te słowa. Dostałem wtedy takie światło, żeby zadzwonić do pewnego kapłana i poprosić go o posłanie kapelana do szpitala w Ochojcu. Kapelan poszedł, namaścił kuzyna, udzielił mu absolucji generalnej, ale co ważniejsze jeszcze się stało, mój kuzyn wyzdrowiał. Coś, co wydawało się po ludzku niemożliwe. Coś, co pozwalało mi myśleć, że Pan Jezus się spóźnia. Te symboliczne dwa dni. Została też poddana moja wiara. Jestem przekonany po tym zdarzeniu, że też w moim sercu miałem zobaczyć chwałę Bożą, przekonać się o niej. Lekarze na badaniach kontrolnych już po wyjściu ze szpitala, oglądając opis choroby mojego kuzyna, nie dowierzali, że był w takim stanie, że był w stanie ciężkim. Mogłem tylko spojrzeć w górę i powiedzieć: Panie, Ty mnie zawsze wysłuchujesz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Błogosławionej niedzieli.